O kurwa. Ej.
No, pojechaliśmy. Wiesz, wracam na wsteczny teraz.
Słyszysz, jak klapie błoto?
Tak.
Drewniany.
No, jest metalowy?
A to jest jak różaniec.
Faktycznie. No, miało chyba imitować. Dwa drzewa, nic tu w sumie więcej nie ma. Nic ciekawego. I pola.
No jak większość takich cmentarzy w naszej okolicy. W szczerym polu.
Tu mamy cmentarz numer 1.
Cmentarz choleryczny w Radoczy. Radocka Góra jest chyba tam, gdzie jest ten, nie? Jest ten cały hotel i to pierwsze. No, tak samo w tym. Na Bożej Męce w Choczni. Na pewno musi ktoś być.
Spore drzewo było. Patrz, masz gdzieś raz, dwa kroki moje.
Z 1,5 metra dwa.
No to miało z obwodu z 2 metry prawie, nie no, 1,5 metra gdzieś.
Tak jak tamto, tylko to nie było zgnite i wycięli.
Cmentarz choleryczny w Radoczy. To pierwszy z trzech, które zamierzaliśmy odwiedzić. Ten stoi tu od XIX wieku, a może i dłużej. Samotnie na łysym wzgórzu z daleka od siedlisk ludzkich, otoczony paroma drzewami. Dalej w tę mglistą noc ruszamy na drugi pobliski cmentarz. Leży on na tak zwanej Bożej Męce. Teraz to jest okej.
Ej.
No.
A wiesz co czytałem, Krzysiek, o tym?
3, 4 pary krzyży.
Ej, Krzysiek. Bo to tobie ja tak to wysłałem, nie? A Krzysiek nie wiem, czy to słyszał. Że wcześniej, zanim zaczęli tu chować zmarłych, to podobno miał być drewniany krzyż, że ustanowiła go jakaś, ufundowała go jakaś kobieta, żona jakiegoś kupca. 1000.
Że jeszcze raz, że tu były pochówki z Hiszpanki, tak?
No, ale to było tak samo jak na tamtym, co byliśmy, nie? 1831, tyfus, cholera i późniejsze czasy. Ale ostatni tutaj pochówek miał być ponoć już po pierwszej wojnie światowej. To jest 78 rok.
Ale to nie jest.
To nie jest tego, na bank.
To jest przyniesione.
No jasne.
Stefan Warchoł. Po co ktoś to przyniósł?
Klejony był taki.
No widać. Może ktoś urwał, tu przyszedł, wiesz, pijany i zostawił.
No. A też potem miało być znaczenie, że niby miała z daleka sygnalizować, żeby omijać to miejsce, nie?
Tak.
Też jakieś to było.
Świecono kaganek. No teraz zastąpiono, tak jak widzimy, piękne Jezusy dali. 1831, 73.
O, widzisz, nawet tu pisze to, co mówiłem.
A, jest. Tyfusu i czerwonki.
No. Na mapie Miega już niby tu jest krzyż.
Cmentarz Boża Męka wraz ze swoją latarnią umarłych, która ostrzega żyjących przed tym miejscem, wywiera na nas ponure wrażenie. Pasuje idealnie do filmu o psychopacie, nawet takim w kurzej masce. Idziemy z buta teraz do cmentarza cholerycznego w Zembrzycach. Ale zimno. Nie jest źle. Czy się rzeką idzie? Nie pamiętam tego.
Nie, bo potem żeśmy szli od drugiej strony. No. Widzisz z daleka? Patrz. Widzisz?
Gdzie?
Przy starym trakcie, aby tędy gdzieś droga szła w Widzisz?
No jest krzyż.
O, to idziemy w niego. Ale to...
Z coś tam.
Mówisz?
Ale tutaj, jak żeśmy czytali, to był fundator. Jakub jakiś.
Masz dojście z tej strony?
Na pewno tędy wóz jeździł ze zwłokami.
A nie, od strony drogi na suchą jak szło, nie tędy.
Od tej strony.
Ale nie.
No jak zawsze zostałem na samym końcu. Ale zimno. Ej, co tu jest? Wiedziałem, że coś tu zrobię.
Ej, całą masz nogę?
Wpadła
Chyba lisia dziura.
Patrz.
mi noga do sam dół.
Ej, lis tam siedzi.
Ej, patrz jaka dziura. Jaką dziurę ma.
Teraz widać.
Ej, lis tam siedzi.
Kurwa, moja noga. Ej, nie dam rady iść.
No w sumie kopali tam, gdzie łatwiej, jak było bagniste, miękka ziemia.
Że tu jest dół, o to ci chodzi?
Ślady lisa.
No jest zapadlisko. A przyświeć na teraz na tamto.
No.
No jest. Kaplica.
Rozumiesz, że leżysz tu zamarznięty w ziemi na wieki?
Ale mi się wydaje, że chyba tobie to jest obojętne już.
Lis goni?
Tak.
I musiał ich zakopać. A my tylko tu idziemy do tego miejsca.
Jeden.
1831. Ładnie widać. A co tu pisze? Była
Cholera.
cholera, no. I tu nie wiem, to nie było, może było Anno Domini, a nie wiadomo. 1831. No tu nie wiadomo co pisze. Może było, tak pewnie tak zaczęli, nie? Rok przecież, nie? Ej, to są piszczele pod tym aniołkiem? Chodź Tarek, patrzcie.
Że co są piszczele? Piszczele.
Tarek. Tu.
No jest znacznie lepiej.
Tak, tu patrz.
No, piszczele są faktycznie.
Tak, to piszczele? Takie, patrz.
I to jest dużo zimniej niż tam.
A i tu jest dużo mroczniej niż tam.
No.
Tam jest droga, może...